Porę nas ktoś ostrzegł, bo gdyby nie to, to byśmy już może nie żyli.
Salbachowie noc z 10 na 11 czerwca zapamiętają do końca życia. Tuż po godzinie 23 w budynku, w którym mieszkali od 30 lat, wybuchł pożar. Rodzina w kilka godzin straciła wszystko, co miała.
Pierwsze uczucie to było takie, że po prostu totalna panika. Nie wiedziałam, w którą stronę się obrócić. Nie wiedziałam z początku, co mam robić, no ale w drugiej chwili znowu już jakoś tak dotarło do mnie, że to się stało, nie? I no, pierwsza myśl, krzyczałam do dzieci, żeby ratowały, co się da.
Syn państwa Solbachów wracał tej nocy do domu i zauważył dym.
Pierwsza moja reakcja była taka, że wleciałem do domu praktycznie. Już nawet nie patrzyłem, co robię. Biegłem, biegłem, żeby ostrzec tylko wszystkich. No szybko wezwać straż pożarną.
W budynku, w którym pojawił się ogień, mieszkały trzy rodziny, jednak tej nocy sąsiadów Salbachów nie było. Jednak strach padł na mieszkańców okolicznych budynków.
Sąsiadka mnie obudziła, że pali się. Jak ja wyskoczyłem, to było całe już wszystko w ogniu. No Bogu dzięki szybko straż przyjechała i zaczęli gasić. Najbardziej to chyba tutaj nasz budynek, bo mimo wszystko, ale zagrożenie było duże.
Na miejscu pojawiło się 9 zastępów straży pożarnej. Akcja gaśnicza trwała ponad 4 godziny. Budynek, w którym łącznie mieszkało 6 osób, spłonął doszczętnie. Nikomu na szczęście nic się nie stało.
Obiekt został przeszukany przez strażaków przy pomocy kamer termowizyjnych. Z obiektu zostały ewakuowane butle z propanem, butanem. Obiekt w tej chwili już nie stwarza zagrożenia.
Pogorzelcy nie tylko stracili wszystko. W domu Salbachów pracują tylko synowie. Ojciec niedawno stracił pracę, a mieszkanie nie było ubezpieczone. Rodzina została z tym, co miała na sobie. To, co nie spłonęło, zostało zalane, jednak rodzina liczy na to, że kiedyś uda im się tutaj wrócić.
Potrzebują wsparcia, chcieliby wrócić w to miejsce, skąd pochodzą. Twierdzą, że według ich spojrzenia na te budynki, że ten budynek idzie uratować. I prosiłabym ludzi dobrej woli i chęci, żeby wesprzeć ich w tym, żeby, nie wiem, może jakieś ekipy budowlane, które są fachowcami w tej sprawie, spojrzały na te budynki, na te mury.
Oprócz pomocy budowlańców pogorzelcy potrzebują najpotrzebniejszych rzeczy, takich jak ubrania, kosmetyki, a także produkty spożywcze. Najważniejsze są jednak miejsca, w którym teraz mogłyby zamieszkać poszkodowane rodziny.
Podjęliśmy starania poszukiwania lokalu już takiego stałego, ze względu na to, że wiemy, że sytuacja ekonomiczna tych rodzin jest bardzo trudna i nie będzie ich stać na wynajem jakiegokolwiek mieszkania.
Pogorzelcy tymczasowo zamieszkują w domu pomocowo-opiekuńczym w Białej. Następnie gmina planuje adaptować na mieszkania lokale na parterze po byłym przedszkolu w Nowej Wsi. W okresie letnim ma się zwolnić także mieszkanie socjalne w Niekursku. Wszyscy, którzy chcieliby pomóc, mogą zgłaszać się do Anety Flis, sołtys Łomnicy, która organizuje zbiórkę darów dla pogorzelców.